Stopy na szerokość naszych barków, ramiona mamy przed sobą, ugięte w łokciach i znowu barki. Poczujcie, że jest ruch barków i ściągają się mięśnie między łopatkami. Powodów, coś tam się stało, jakieś mieliście kontuzje i nie możecie jakiegoś ruchu wykonać, to oczywiście dopasowujecie zakres ruchu do swoich własnych możliwości. Pamiętajcie. Więc naprawdę nawet dziesięć minut, kiedy zrobimy trzy cztery ćwiczenia na wzmacnianie poszczególnych partii mięśnia, naprawdę one będą, one są efektywne i będziecie widzieć te efekty.
W ćwiczeniu chodzi o ruch. Ruch, w którym uaktywniamy mięśnie i niestety nie wszystkie ćwiczenia powodują, że te mięśnie się uaktywniają. Więc
pamiętajcie, małymi krokami do sukcesu. To jest najlepsza droga, bo po drodze budujemy nowe, zdrowe nawyki, które są kluczem do osiągnięcia sukcesu.